Hej, witajcie. Dzisiaj będzie outfit. Jesteśmy na stawach Stefańskiego. <laughs> Stawach Stefańskiego, zawsze mi się myli. I jak to zawsze bywa, przed chwilą świeciło piękne słońce, a właśnie zaczął padać deszcz. Więc dzisiaj jest taka pogoda, jest dosyć ciepło, ale nie jakoś upalnie. I na tą właśnie okazję mam taką moją luźną, na chyba niższą dziewczynę to by była sukienka, na mnie to jest tunika, więc mam pod spodem jeansowe shorty i ona ma taki nieregularny, śmieszny kształt. Ma długie tutaj bawełniane rękawy, które ja sobie podciągnęłam. Do tego, ponieważ jest bardzo tak wysoko tutaj pod szyją, że mi nie jest za bardzo, to nie jest mój <laughs> fason, więc założyłam długi taki łańcuszek, żeby tutaj mieć coś, co wydłuży sylwetkę. I do tego mam tylko moje melisy gumowe, sandałki z sowami, które już znacie. Mam je drugi sezon chyba, drugi sezon, tak. I bardzo, bardzo dobrze mi się noszą. I do tego mam moją torbę Vivien i pierścionek pszczołę, który też już widzieliście, który Wam się bardzo podobał w ostatnim filmie. Ja go kupiłam w Łodzi na jakimś stoisku na Fashion Weeku, także nie mam pojęcia, co to jest za marka, nie wiem, gdzie można go kupić. Jeżeli wiecie, to piszcie w komentarzach. I na paznokciach, na dłoniach i na stopach mam taki ciemnofioletowy lakier, to jest Rimmel z kolekcji Kate Moss dla Rimmela i to jest numer 711 Punk Rock. I tak wygląda całość.